Jeden start. Hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Adamolk13, a to Crysis 2 tryb multiplayer, a ze mną jest
Siemano, ja jestem BlackDragoPL i <laughs> będziemy sobie grać w Crysisa, tak jak to mówił Adamolk, ale nie wiem, jak ty też.
Fab Drago.pl, tak. <laughs> Ale bez nano srajbinezonu, co jest bardzo złe i w ogóle foch. No ale cóż, może to będzie jakoś ciekawsze. Ale przynajmniej chyba możemy mieć sprinta ile chcemy. Nie, nie możemy mieć. Cały zawsze jest ten sam, też mamy energię i to jest najgorsze.
Ale mnie się to nie podoba, bo jestem drugi. Jesteś ze mną w Teams.
Dobra. Ho, ho. A ja nikogo na razie nie...
Ja jestem drugi w Teams.
A ja nikogo na razie nie zabiłem, znaczy zabiłem jednego. Także cóż. No! No! Come on, picze, gdzie wy jesteście? Ała. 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 No! Ja pisk. Ilu zabiłeś? Pochwal się.
Dwóch.
Ale ziom, ale mógłbyś coś pogadać, nie?
Czemu ja się skupiłem właściwie?
No ale takie nagrywanie jest bez sensu, ziom. Musisz coś pogadać.
No ty nic nie gadasz. A, zaraz padnę!
Ja, no nie! No Boże, no głupia snajperka, no.
No nie! Padłem!
Ech.
Prawie typo padł.
Oddam temu snajperowi. Yeah! Headshot! Gin, piczo! Haha! Yeah, i kto jest teraz fajny?
Idę do ciebie.
Kto jest teraz fajny?
Dan, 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 dan. Nagrywam sobie Crysisa, nagrywam Crysisa i to nie będzie fail, już nagrywamy to.
Następny. Headshot! Następny headshot, piczo!
<clears throat> O, ty.
Jestem fajny, jesteś na drugim miejscu. Na trzecim, a ja na drugim. Ha, ha, ha. Jesteś słaby.
No nie, dwóch było. I zabiłem kogoś z granata.
No nie.
BOOM! Headshot!
Fapshot. Jaki kamper! A żeby cię zbało.
O, cześć, Pałko.
Tępy chuj.
Padnij, padnij.
On cię zabije.
No jak on mnie zabije? Zabił mnie! <laughs> Ogarniasz? <laughs> Jaki fail! Nie!
Weź ty zgłupi, <laughs> człowieku.
No człowieku, ja nie mogę ogarnąć myszki teraz.
Nie mogę ogarnąć myszki, to się ogarnie.
Ale no człowieku, on ciebie strzelał i mnie, no.
Ja, no i znowu mnie zabił!
Patrz, z dwóch stron! Ty! No, nie będę przeklinał, bo mnie otrzymuję.
No nie, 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 nie. Awans, mam nawet awans, człowieku. Awans, awans, człowieku.
Proszę bardzo! Boom! Headshot!
Ja tego nie pojmuję psychicznie. Dla mnie to jest po prostu...
Cio, cio, cio.
Idzie, idzie. Idzie tam piczo. No, wychyl dupę! No. O, tu ktoś jest nade mną? Ktoś tu jest nade mną? Tak, tak, tak. Cii. Ha, w jajco dostał! <laughs> W jajco dostał! A, dostał w jajca! Headshot! Ła, baby.
Się boję.
O fuck, ten bebok do mnie idzie.
Się boję. Panie! <laughs> Nie! Nie!
Jest, znowu go zabiłem, znowu go zabiłem!
Sojona! Masz lepsze staty, nie, nie, ta gra nie ma sensu. To jest skupa, nie gra.
Yeah, następny.
Nie polecam tej gry, ludzie. Jak będziecie grać z Adamolkiem, to nie grajcie, bo to jest noob, no life. Nie! No.
Nie! Headshot, nie! Oh, no! No! Ja, ogarniacie to ludzie, nie. Proszę was, nie, po prostu. Ja tego nie ogarniam po prostu. Ej, dajcie, ej, dajcie, ej. Dupa.
No czemu mnie nie obraniacie?
O, bo cię nie lubimy.
A nie, z pistoletu mnie pocisnął jak ostatnią dziwkę. No przepraszam.
<laughs> Przepraszam. Jest! Zaciumałem! Zaciumałem ich! Juuu, baby!
Nie jestem taki ćpun lepszy ode mnie, nie!
Nie! Nie! Nie! Pizgo! Ah! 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 Uuu.
No nie, no żal. Nie, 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 foch. Foch.
Kampera. Kampera!
Ja tam mu wpadnę i mu zrobię wjazd na chatę i w ogóle ja chcę swój nanokombinezon, bo bez tego gówna się nie da grać. Bo to jest niepojęte. Nie! Nie, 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 ja foch. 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 Nie, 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 nie. Kurde, pizgam, nie no, po prostu, nie, ja nie ogarniam tego po prostu. Nie, nie ogarniam tego. Jak ci idzie?
Jestem gówniani.
No ale pogadałbyś coś, człowieku. Halo?
No czekaj, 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 bo ja się właśnie skupiłem na grze i wiesz, ciężko mi tak powiedzieć.
Ach, ciężko mi tak gdzieś się to zgubi.
Patrz, zabił mnie! Nie, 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 jestem lepszy od ciebie! Yeah!
O ty piczo. Ale mam więcej zabójstw.
Ale nie ma, nie ma, nie, ja jestem lepszy. Widzisz? Widzisz, ja się tylko skupić musiałem. Dam, dar, dam, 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 dara, dam, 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 dara, dam, dam.
Ach, głupi. Jesteś głupi, każdy to potwierdzi, ziom. Jesteś
Wow! Jej.
Że zabiję cię zaraz, stary, ja ci to mówię. Jaka ty jesteś picza.
Typek, jak chamsko, jaki debil.
Ale ty jesteś taka menda wredna po prostu, no. Jakaś ty jest picza.
Boom, headshot.
No jeszcze zabiła go. A ty masz snajperkę czy jak?
Nie.
A, no właśnie, a ja tu nadupcam snajperką. Jeśli ty jest głupi, głupi jesteś, głupi jesteś.
Aj. Zabiłeś mnie?
Nie. Jak cię mógłbym zabić, jest człowieku? W ogóle normalny jesteś?
Twarza mi się.
Tarzan. Tarzan. Ale ja...
Ilu, ilu? I ktoś mi pisze na TS!
To teraz się wyłącza, jak grasz.
O nie. Nie wyłączysz.
Tak.
O, Adamolka widzę i zastrzela.
Yes! Yes! Yeah, fuck yeah.
Ale i tak nie jesteś lepszy, sorry synu.
Fuck yeah. No spokojnie, spokojnie, kwestia czasu i opanowania. Aaaa!
Cio, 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 lepszy jestem, lepszy.
Tak, lepszy jesteś aż o jeden.
Człowieku, chciałem ci powiedzieć, jesteś lepszy aż o... Aż o... Aż o... Aż o...
Jest! Wygrał BlackDragoPL! Jest!
<laughs>
Dziękuję,
Dobra, widzimy się w następnej rozgrywce.
O ile to nagram. No cześć. Dobra ludzie, wróciliśmy po przerwie.
Tak.
Adam. Adam? Żyjesz? Adam? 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 <laughs> Nie. Adam nie żyje. Zabili go. No. I nie mam z kim gadać. I jak mnie zabiją, to ja się poskarżę mamie. Adamek został zabity. Przeze mnie.
No jestem, zaraz.
Zabiłem cię.
No ale 3, 2, 1, zaraz nagrywamy. 3, 4.
Ja już nagrywam.
Ja pizgam, ale mnie nie było, dobra.
Gdzieś to mam.
Dobra, jestem już. O, okej. A, bo mi się, no.
Jezus, się przestraszyłem.
Weź, głupi jesteś.
Aj. Dobra, patrz, jakie ja mam staty.
No ziom, no ziom, no ale wiesz.
Ziom! Nigga!
Dwóch zabił i się jara, debil.
<laughs> Chociaż kogoś zabiję.
<laughs> Nie, nie było. <laughs>
<laughs> Śmiesznie, co?
Picza.
Zabiłeś mnie? No masz szczęście.
Ja nie, nie.
<laughs>
Ale wy jesteście głupki, głupki, foch, foch. O, zaciągnąłem kogoś. Jestem fajny. Nie, no.
No nie, nie! Zabili mnie!
Tak. Głupku. Bo jesteś głupi. Ale no żal. No nie. No co to było? Ech.
On tam był.
Ech.
3, 2, 1.
Jaki bebok? Dobra, ja tego już nie nagrywam, idę.
Czemu?
Pierdolę. Nie, weź, weź, nie, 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 nie ziom, bo ja już straciłem wenę.
<laughs> Nie ma. Nie ma! Nagrywamy!
Dobra, idę, bo ja już mam nagrane jeszcze te pierdyliard odcinków z tego, nie?
Ludziska! Black Drago jedzie jak...
Bo ja jeszcze muszę dać tak.
Oh no! Uuu.
No, także sobie jeszcze może mogę z tobą pogadać. O.
No to weź ze mną, zagraj do końca. Tak głupio, że wyszedłeś.
Ale nie, bo ja mam 100 razy nagrane i muszę zaraz spadać szybko.
Bo tak się nie robi.
Także sorki ludzie. Muszę spadać zaraz szybko, za dosłownie za chwilę, tylko jeszcze muszę coś sprawdzić.
Cio, jakie moje staty? Słabe. Cio. Cio. Zastrzelę go! Choć nie mam kogo, ale zastrzelę go!
Jak możesz?
O, pięknie! No ludzie, ja jestem pro.
<laughs>
Co? Co się śmiesz? A coś cię tak rozśmiesza?
Oho, twoja morda.
Aj! Oj, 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 oj.
To ja spadam na razie i no w ogóle wszystko. Ja...
Aj, ludzie, dobra, zostajemy sami, bo niestety Adam jest taki, że nigdy nie do końca, do końca.
O, tak. Tak, tak, jasne, jasne. Nie, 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 po prostu wiecie, nie muszę po prostu iść
Nie! Nie!
posklejać tamte filmy, bo wczoraj nagrywaliśmy już to 4 razy, żygam już na razie Crysisem,
Patrz, zabił mnie.
bo oczywiście Drago nigdy nie umie włączyć Frapsa.
Cicho.
Więc cóż, no to na razie.
No cześć, pożegnaj się. Uuu, Black Drago Patrz, patrz jaki świr! Pa, jest mój! Cio, cio, cio. No nie! Padłem, ludzie! Patrz, za mną był! Dawajcie, ludzie. Ostatnia piątka została. Cicho.
Jest, nie wiem co to było, ale wygraliśmy, ludzie! Dobra. Myślę, że będzie więcej odcinków z Crysisa dwójki z jakimiś tam kolegami czy coś. Postaram się też trochę BF-a nakręcać i tego Minecrafta porzucenia, ale dobra, to na tyle, ludzisko. No cześć, cześć.